Jej, koledzy! Zajebiście. Dlaczego on w ogóle jedzie? Ale dobra. Whee! Zaraz zobaczymy, co to jest. Jezu, w ogóle miałem nagrywać wcześniej, ale powiem szczerze, że miałem taką, ale to po prostu taką serię nieszczęśliwych zdarzeń. Nieszczęśliwych, no shit happens, nie? Nie może być tak, że jest cały czas dobrze, musi być coś źle. No to taki przykład. 12 maja, się śmiałem, że kurde, to był piątek 13 dla mnie, nie 12. Miałem sytuację, że byłem na montażach i mi padł telefon, mój iPhone mi padł. Ja go ściągałem ze Stanów, więc bez gwarancji, to tam 13 Pro Max. Wyszedł chyba 1500 taniej niż w Polsce, więc no tylko głupi by nie skorzystał. Ale była sytuacja, że on się nagle wyłączył. Dojeżdżam do lokalu, jakby służbowo, robiąc montaż, bo pilnowałem montażu jednego w firmie. No i dla mnie takie to było dosyć dziwne, że nagle się wyłączył, a ja takie, o chuj tu chodzi, czy on się wyłączył tak nagle? To było mega dla mnie dziwne i kompletnie nie mogłem tego zrozumieć, o co tu chodziło. Ja podjadę, bo kolega jest za mną. No i on nie działał. Ja byłem na montażach, miałem dwa lokale do zrobienia. I to kompletnie nie działało, nie? Się wyłączał się i włączał cały czas. I czasem podziałał 2-3 minuty, a potem wpadał tego w bootloopa tak zwanego, czyli się cały czas się jakby ładował, ładował, a potem już nie było tego. I to było mega dziwne. I jeszcze tego samego dnia nagle motocykl mi stanął. <laughs> Wolałbym, żeby co innego mi stanęło, <laughs> ale motocykl, nie? Mam to w ogóle nagrane i tutaj puszczę filmik z tego, mam nadzieję, że to jeszcze gdzieś mam. Kurwa, co się załapało. Kurwa, ej. O kurwa. O kurwa. O kurwa. Fuck. O fuck. Kurwa.
Kurwa. Ale jak widać, no po prostu to była mega dziwna sytuacja. Oprócz tego, ja mam wrażenie, że to była luźna klema, ale nie wiem, pierwszy raz miałem taką sytuację, że to tak się zdarzyło. Ale a propos luźnej klemy, no to miałem taką sytuację, że po tym jak oddałem do serwisu, potem się z serwisem dogadałem, że montujemy, jak widać, żadne manetki, może też słuchać, jest pełen przelot zrobiony, który brzmi całkiem fajnie, jest trochę za głośny, ale uważam, że jest naprawdę spoczko. No nie jest to jak właśnie jak za mną jedzie coś, nie wiem co to jest dokładnie, ale to nie jest tak, że jest takie fajne, taka fałka niestety. No jednak typowy brudas, lubię takie brzmienie. Ale powiem szczerze, że jakoś tam odebrałem motocykl serwisu, jadę, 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 dojeżdżam do sklepu, robię zakupy i nagle auto mi, motocykl mi nie odpala. Takie, o co tu chodzi? W sensie, wiesz, przełączam przełączam, <laughs> bo nie wiem, kurde, zapłon i klikam, żeby się uruchomił, jakiś rozrusznik i bum, gaśnie, nie? Takie, o chuj tu chodzi, nie? Akumulator był ładowany, wszystko było takie, co to może być? No i dobra, jakby usiadłem i odpalił. No i to powinno mi dać już trochę do myślenia, że dopiero jak usiadłem, to on odpalił, ale dobra, no. Ja do najmądrzejszych ludzi na świecie się nie zaliczam niestety. Dobra, dałem ten. Ui, dobra. Dobra, chyba słychać, że jest coś dziabnięte, ale dobra. No i jadę, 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 dojeżdżam, skręcam na skrzyżowaniu w lewo, przyspieszam, ale bum, gaśnie mi takie, o choroba. No to już było takie dosyć dziwne dla mnie osobiście, dosyć to takie dziwne, co tam się podziało, ale no dobra, jadę, jadę, dojechałem do firmy, spoko, spoko. Motocykl na spokojnie sobie postał, odpalam go, wracając już z roboty do domu. I co? I znowu taka sytuacja, dobra, tu mogę na legalu pojechać, bo jest buspas. Ha! No i uruchomiłem go, ubieram się, bum, gaśnie. Przejeżdżam 200 metrów, gaśnie. Przejeżdżam kolejne 300 metrów już po tych 200 metrach, czyli mam już pół kilometra, gaśnie. Ja przerażony, o co tu chodzi. Przejechałem łącznie kilometr, zgasł mi 8 razy, dzwonię do serwisu, który jest w Łazach, a ja pracuję przy Politechnice, czyli to jest chyba z 40 kilometrów łącznie. I no, jak się można domyśleć, no nie chcieli, no ale szef serwisu powiedział takie, słuchaj, opowiedz mi dokładnie, co się dzieje, nie? A ja takie, no to jest tak, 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 ale to ładnie brzmi, Jezu! A to jest hadek, No i wiesz, no i mam takie, no opowiadam takie stary, klemę masz luźną, a ja takie, co kurwa? No klemę masz luźną, a ja takie, no nie ma takiej opcji nawet, nie? W sensie, ona się trzyma, nie? I on takie odkręć, a ja śrubokrętów nie miałem, dlatego już teraz zawsze mam, tak mam śrubokręty. Taki mały zestaw śrubokrętów. I okazało się, że był taki leciutki, naprawdę leciutki luz na klemie dodatniej, nie? Ja powiem szczerze, że byłem przerażony, bo ja w pewnym momencie jak już odpalił, bo mi w ogóle zgasł dwa razy na światłach, ja ruszam, jadę sobie 60, no ale bum, czek i jeb, gaśnie całkowicie, nie? I ja miałem takie, o choroba, jakby co tu się odwaliło, po prostu to była jedna wielka sieczka, ale jeden śrubokręt i to wszystko się naprawiło i kurwa, ale to ładnie brzmi. Zazdro. <laughs> No, także takie przygody z Benkiem, no ale jak widać jest wydech, chyba go słychać. Ja postanowiłem, że założymy wydech, bo no, a motocykl jest na gwarancji, no jakby straciłem gwarancję na silnik, założyłem manetki, <laughs> straciłem gwarancję na elektronikę, więc nie wiem, mam chyba gwarancję tylko i wyłącznie, nie wiem, na paliwo. <laughs> Nie wiem nawet. Więc zaryzykowałem i co? I nagle zaczął się coś psuć i ja byłem przerażony, no naprawdę. Ale motocykl się bardzo podoba. Osobiście uważam, że ten wydech aktualnie jest za głośny. Brzmi fajnie, jak się rozgrzeje, ale to już może będzie później słychać, jak już będę dojeżdżał do firmy. To na fajnie potrafi tak burczeć, tak strzelać i to naprawdę jest cudowne. Ale powiem szczerze, że no byłem przerażony i też jakby nie nagrywałem, bo jeszcze w międzyczasie zmieniłem auto i w ogóle też fajna historia z kupnem auta. Kupiłem Volviaka V70, jak to typowy brudas, kocham po prostu takie budy. No niestety generację drugą, czyli tam tak, czyli generacja druga to jest od 94 roku mniej więcej i najlepsze było, 99 roku, przepraszam. I najlepsze było w tym wszystkim to, że tak go kupuję, jako że się nie znam, to kupiłem raport, oddałem auto do serwisu, no i serwis mówi, dobra, włoży pan piątkę i będzie kit, nie? No zajebiście, stargowałem się, bo tam było rzeczy do zrobienia, więc mam auto poniżej ceny rynkowej, bo ono było jakby poniżej ceny rynkowej, no bo było trochę poobijane, w sensie typowe V70, czyli nie działa tylna wycieraczka, obite jakby krawędzie tylne, no bo to jest też trochę kolumbryna, ale spoko, no. No i zarąbiście, swoje poprzednie auto sprzedałem, bez problemu. No i najlepsze w tym wszystkim jest to, że oddałem auto do mechanika, no i oni po dokładniejszej, bardziej dokładnej analizie stwierdzili, że jednak trzeba wymienić jeszcze kilka innych rzeczy, no i jest równowartość auta.
Auto było w takiej cenie, poniżej rynkowej dosyć mocno, ze względu na mankamenty i tak dalej, i że trzeba robić maglownicę i to też tam koszt dwójki, 2-2,5 tysiąca mniej więcej. I najlepsze jest to, <laughs> że po tych naprawach auto mam właśnie lekko ponad przeciętnej ceny rynkowej, więc trochę wygryw, trochę przegryw, mam nadzieję, tfu, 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 że to jest wszystko to, co w tym aucie będę musiał robić. No, jakby ja celowałem w 2,5 turbo, nie 2,4, nie 2,3, 2,5. Bardzo chciałem, to soundcheck, o! Wihii! No, także tak teraz brzmi Benelka, jakbyście chcieli, jakbyście byli ciekawi. Cały kit, który mam na tym motocyklu, jeśli chodzi o wydech, czyli usunięcie katalizatora i wydech tylny, to jest chiński kolega Atrapowicz, <laughs> bo to nie jest Akrapowicz, jest logo Akrapowicza, bo grawerowali. Takie dwie czarne końcówki podwójne, no taka całkiem stosunkowo norma, jeśli chodzi o słoneczko, o AliExpress. U mnie chłopaki z firmy mają takie, więc no. Jakie one mają szybkie motocykle, no. To właśnie cały czas mnie to trochę boli, że ten motocykl no ma te 48 koni. Jakby do takiej jazdy codziennie zajebiste. Jak się da. Ja trochę narzekam, że jest szeroka kierownica. To ma swoje zady i walety, jak ja to mówię, tak? Że jest to naprawdę fajne, bo... A co pan robi tutaj, pan Pruszkowski? Że pozycja jest wygodna, spoko, ale w mieście w pewnych momentach żałuję, że nie mam sporta albo skutera <laughs> nawet, bo jest tak, że wszyscy przejeżdżają, a ja mam takie, o kurde bele, co to było? A ja mam takie, że to jeszcze jest, wiesz, ja się po prostu nie mieszczę wtedy, nie? I to jest dosyć uciążliwe. Ale mam już, no prawie, nie wiem, czy to widać, 7000 przejechane. Ten bak skończę, będzie ponad 7000, no bo na baku robię około... Bak ma tutaj 21 litrów. Ja średnie spalanie według tam komputera mojego, bo tutaj pokładowego nie ma, średnia z 6 tych tysięcy, tam to jest 6,5, bo tankowałem przy 6,5 jak było, to jest przy mojej jeździe około 4,2, więc mamy 21 litrów, więc to wychodzi około 500 km, tak na styk. No ja mój taki rekord z jednego tankowania to było 3,8, nie wiem jakim cudem, od razu trzeba się schować. Ale ładna, no, S80.
No, tylko że akurat generacja trzecia niestety. No ja mam drugą, no. Ale, a co mnie kupiło? Jasne wnętrze w tym aucie mnie kupiło i drewniana kierownica. <laughs> Ja jestem staropierdzielski, ja tym wiem. Szkoda, że nie jest czarne, bo jak typowy brudas, no czarne, wiesz, czarne Volvo w kombi to must have, niestety. Ale nie narzekam, jestem naprawdę szczęśliwy. I zobaczymy, czy będę jak auto wróci z serwisu za chory hajs. <laughs> Ale no, jakby liczyłem się z tym, że to auto będzie bardzo drogie w utrzymaniu. Jak mi oktawka paliła w mieście 9 litrów gazu, to mi pali 15-16, tak? Przy tej samej jeździe. No bo jednak większy troszkę silnik, troszkę większe wszystko zmniejsza się na dobra. Ale no jest naprawdę fajnie. No i mam nadzieję, że powrócę do nagrywania. No trochę mój biznes prywatny i jakby praca, studia i rozkręcanie własnej firmy trochę czasu zabiera. Ale no jak mówię, dojeżdżam do firmy, mogę ponagrywać, popowiadać, jakie życie jest beznadziejne i mam z tego po prostu fun. Czy to się nagrywa? To się nagrywa, zajebiście. No i tyle tak naprawdę, nie wiem, co wam mogę jeszcze opowiedzieć. Być może, albo to wszystko się działo w maju, te wszystkie przygody moje. Mamy już koniec czerwca, <laughs> telefon nadal nie mam, bo jest problem z płytą główną, bo po prostu nie wiadomo, co się zepsuło. Naprawdę nie są w stanie tego zrobić. Ściągają jakieś części zamienne, nie wiadomo, o co chodzi, ale być może już udało się tam przelutować kilka rzeczy. Co tak pisze? Jezu, pan Pocztex. Także być może... Ale ładna BMK. Jak BMK nie lubię, to to było naprawdę ładne. Także no. A to jest Junaczek 125 pewnie? No. Także naprawdę... Ale stare sakwy, ja pierdzielę. Nice. Ładne, no. I ja już zgubiłem myśl, bo zobaczyłem motocykl i taką BMeczkę. Ty, ładnie to brzmi, kurde. Ui. Dobra, trochę. Dobra, nie będę. Uhu, o, właśnie było, że strzela. Ja nie wiem, jak to w ogóle słychać na nagraniu, bo ja pierwszy raz jadę z tym wydechem na nagraniu. Mam nadzieję, że to nie jest tak, że mnie nie słychać, słychać motocykl, bo u mnie w głowie tak mniej więcej jest. To jest bardzo głośne. A powiem jeszcze, że mam DB killery założone dwa, żeby nie było, także to już jest takie naprawdę... Jest grubo, ja naprawdę myślę, żeby jeszcze nie włożyć sobie DB killera między wydech końcowy a ten, końcowy a środkowy, bo wtedy po prostu... Chwileczkę. Wtedy po prostu to będzie jeszcze cichsze. Bo to, o ile takich jazda miejska to jest naprawdę spoko, to potem powiem szczerze, że już przy takich... No jak ja czasem jeżdżę sobie tak po obwodnicy typu 100, 120, oczywiście panie władzo, no 160 więcej niż tym nie pojadę, powiem szczerze, także szybciej nie da rady. Taki VMAX przy moich 115 kg, opa, chwileczko, to wtedy, no to jest, powiem szczerze, że ciężko, żeby to miało ręce i nogi. Jezu, ale świeci, dobra. Dobra.
Ile motocyklistów wyjechało, ale piłuje SWS piątkę. No nie, no jakby naprawdę ja cały czas będę powtarzał, że gdybym miał hajs, brałbym SWS piątkę. Niestety nie miałem hajsu, zrobiłem pełną kategorię, ale naprawdę sztosik, no taka SWS piątka, ale też R-eczka miała być właśnie, R to miało być moje pierwsze moto, tylko no przy moich gabarytach to jest troszkę, no słabo, no. Ale co do motocyklu, kilka osób w ogóle ja się nie... Mam teraz 1000 wyświetleń na pierwszym filmiku, ja jestem naprawdę zszokowany, że tyle osób chce posłuchać mojego pierdzielenia. Ja nie wiem, czy to ja, czy to motocykl, bo motocykl, bo on jest rzadko spotykany, a widziałem, że robi furorę w internecie, także to pewnie o to chodzi, ale było pytanie a propos, czy się przesiadać z Leoncino czyli tam Scramblera na to. Ja powiem szczerze, że mi na Scramblerze było mniej wygodnie, jakby ja nim nie jeździłem długo, ja pojeździłem 2 godzinki raptem, więc to nie jest taka długo, jakby to nie była długa trasa, bo to pokręciłem się. No ja niestety przy moich wzroście i wadze najbardziej wygodne było TRK. Ale każdy wie, <laughs> moje zdanie na TRK jest takie o adventurach, że one są zajebiste, ale niestety nie mają wyglądu i jakby to nie to. Leoncino jest super. Jeśli chodzi o manewrowanie tym po mieście, bo to też było połączenie, już to opowiadałem wcześniej, bo dzisiaj wyjeżdżając, wsiadając na motocykl, czytałem ten komentarz na YouTubie, postaram się gdzieś go znaleźć, to powiem szczerze, że tak jak mówiłem, kierownica jest szeroka. Widziałem, co ludzie dawali taką, jak wiesz, jak do chopperów, o taką o wysoką. To ma sens, można to skrócić. Ale no, jak mówię, moim zdaniem na tym układzie wydechowym i na wszystkim ten motocykl nabrał naprawdę pazura. Grzane manetki, ja je w maju, kiedy było w pewnym momencie 10 stopni, jak jeździłem, no po prostu powiem szczerze, że to jest taki game changer. I ja nie wiem, co ja <laughs> sobie wyobrażałem, nie montując ich, kiedy, bo ja jeżdżę jak jest nawet tam do 0 stopni, tak? Zobaczymy, jak jest o. Tutaj mamy taką sytuację z tego, to raz rzućmy sobie. Ui, tutaj się zmieszczę, a tu już będę miał problem. No właśnie o tym mówię, to nie jest jakiś bardzo fajny motocykl do jazdy w mieście, jeśli chodzi o takie rzeczy, ale no przy już większych trasach, przy już takich, no jak ja czasem jeżdżę z Piaseczna do Otwocka, czyli wbijam się w obwodnicę, jadę dalej, albo gdzieś tutaj sobie jeżdżę po mieście, to naprawdę jest to fajne. Nic nie jedzie, nic nie jedzie, nie. W sensie, no to nie jest właśnie RK, tak, 125, która bez problemu wszędzie się zmieści, złoży się lusterka i jazda. No ja tutaj po prostu mam kierownicę na szerokości lusterek obecnych, nie?
Ale tam fajnie pierdzi. Fajnie to pierdzi. A co on w ogóle ma tutaj? Ja też jakiegoś Akrapowicza. <laughs> Że taka puszka w Akrapie. Nie wiem, czy to oryginalne, czy nie. Ale ma DP Killer chyba z tego, co widzę, jeszcze włożony. Ale no. Tak jest, Akrapowicz. Tylko pytanie, czy jest Akrapowicz, czy Atrapowicz. <laughs> Ale wywalone. Jak brzmi, to brzmi, no. Także tak to wygląda. I ja polecam, naprawdę. W sensie, jakby ja nie mam za bardzo porównania, bo nigdy nie posiadałem motocykla na wyłączność, takiego potężnego. Jeździłem tylko kilkoma piątkami, tak dla zabawy, bo się zamieniałem. Wsiadałem na motocykl jako pasażer, jako plecak, w sensie jeździłem MT-kiem na jazdach próbnych i tym drugim Gladiusem. Także jakby ja porównania nie mam. Ale patrząc przez perspektywy tych 6000, 7000 kilometrów, o palajta, trochę za blisko podjechałem, to uważam, że naprawdę jestem szczęśliwy. Bo dzisiaj miałem genialną sytuację. Ja zwykle, może ja coś robię źle, nie wiem. Zawsze jak podchodzę się, jak ja ruszam skądś, no to wsiadam, ale zajebisty, nice. Wsiadam, jadę się, <laughs> jak chcę pojechać gdzieś, no to włączam motocykl, niech on tam się rozgrzeje, niech wszystkie płyny mu tam się popracują. I dzisiaj pierwszy raz miałem taką sytuację, że on zgasł. W sensie, to nie była taka sytuacja, jak miałem klemę luźną, że nagle on zgasł, zgasł nawet mu wyświetlacz, tylko po prostu nagle, że olej się, ikonka oleju zgasa. Takie, okej. Mam to w ogóle nagrane, jestem ciekaw, czy to jest jakby... Co tu się dzieje? Czy to jest jakieś tam pokłosie czegoś? Czy ja tu się zmieszczę? Czy ja tu się nie zmieszczę? No, ale warto mieć głośny wydech. Whee! Okej, dobra, myślałem, że bo ja muszę to skręcić w lewo już, nie? O Jezu. No jestem ciekaw, czy to się nie popsuło. Ogólnie motocykl jest po serwisie. Miałem wymieniane wtryskiwacze, bo prawdopodobna ta awaria, co mi on tak stanął, to był problem z wtryskiwaczami. Ja mam wrażenie, że to była klema jednak. Powiem szczerze, że... Dobra, ja tak się wpierdzielę, bo to jest też kolega. Ui, dobra. I damy radę. No, także mówię, zobaczymy, co to będzie. No to może być dobrze.
<laughs> Ale się wpierdolił. No, też, że Tesla się wpierdzieliła ładnie. Ale no, tak więc tak to wygląda. To jest taki szybki vlog, motovlog, nie wiem, jak to nazwać. Ja nie wiem, czy to w ogóle będzie publikowane. <laughs> Ja pierdzielę, publikowane. Ale śmieszny ale skuterek za mną jedzie fajny. Także zobaczymy, co to będzie z tego, czy to w ogóle wleci. Ale no tak, jak tam pytali się, no mówię, no dla mnie tam jeszcze było pytanie a propos mocy i tak dalej, ale to już wam opowiadałem, ale dla mnie idealne byłoby to, gdyby ten motocykl występowałby z silnikiem właśnie o mocy typu właśnie MT-07, no tak, żeby miał tak z 80 koni, był troszkę większy, albo miał inaczej troszkę bak wyprofilowany, bo ja mam problem z nim. I jakby ja bym go kupił jeszcze raz, no. Ja bym go kupił jeszcze raz, żeby było. I ten, i w sumie tyle. Idziemy? Nie idziemy? Dobra, to ja sobie pójdę. Ale jak mówię, no jest naprawdę fajnie. Ma tam swoje zady i walety. Problem jest to, że on mocno wibruje. Naprawdę, jeszcze z tym wydechem, no jest troszkę wibracji, mam wrażenie. Jeśli jeszcze więcej. Ale kurde, jakby ja jestem szczęśliwy. Zagłosowałem swoim portfelem. Jakby zbytnio... Jakby nie mogę narzekać, że jest chujowy, bo sam go wybrałem, więc mogę <laughs> narzekać tylko i wyłącznie, że ja jestem chujowym wybieraczem motocykli. <laughs> No, także ja już właśnie podjeżdżam do Boru. Bory, bory, rabarardory. Ściągajcie wory i jedźcie pomidory, nie? Także trzymajcie się. Dzięki za oglądanie, jeśli to w ogóle oglądacie. Jeśli to oglądacie, napiszcie, nie wiem, rabarbar. <laughs> I co? No i się widzimy niedługo, tak? Także... A, nie strzelił, meh. Także trzymajcie się i do następnego. Także nara!